Cześć dziewczyny! Dzisiaj bym chciała troszeczkę powiedzieć o y, kosmetykach mineralnych, których jestem zwolenniczką. I marka, którą wybrałam, to Everyday Minerals. Coś takiego. Tu mam akurat puder ryżowy. Dlaczego jestem zwolenniczką tych kosmetyków? To przede wszystkim są to kosmetyki naturalne, nie zatykają porów, są dobrze tolerowane przez skóry wrażliwe, przez alergików. Mogą być stosowane przy silnym trądziku, także przy zapaleniu atopowym skóry. Co jeszcze? Stanowią one naturalną ochronę przed promieniowaniem ultrafioletowym. Chronią przed promieniami U V A i U V B nawet do S P F dwadzieścia. Nie zawierają wypełniaczy, środków zapachowych, konserwujących, czy talku, czy tłuszczu. Inną zaletą ich jest też, że nie czuć ich na skórze, i więc makijaż jest bardzo komfortowy. Kosmetyki te są bardzo wydajne, przyjazne dla skóry, bo poprzez naturalne pochodzenie. Łatwe, łatwo je zmyć środkami do demakijażu i mają długi termin ważności, ponieważ minerały nie ulegają rozkładowi. To takie podstawowe zalety. Naprawdę myślę, że warto używać takich kosmetyków. Jest to dobra alternatywa dla podkładów i innych kolorowych kosmetyków do makijażu, takich <clears throat> niemineralnych, które zawierają różne wypełniacze, sztuczne substancje, konserwanty i tak dalej. Jakie minerały wchodzą w skład kosmetyków mineralnych? To przede wszystkim takie minerały jak dwutlenek tytanu, tlenek żelaza, karmin, mika. I może jeszcze taka ciekawostka, dlaczego te kosmetyki w ogóle zostały wynalezione. Wynaleziono je w U S A dla osób po zabiegach chirurgii plastycznej, która, która jest tam bardzo modna teraz. I po takich zabiegach zaleca się stosowanie jedynie naturalnych kosmetyków bez chemikaliów. I teraz te kosmetyki stały się prawdziwym hitem. I jak się nakłada takie kosmetyki? Używają się przede wszystkim pędzli, najlepiej takich typu kabuki, jeżeli chodzi o puder lub takich różnych innych mniejszych. Im mniej, tym lepiej tych kosmetyków się nakłada, ponieważ no, najlepiej wygląda cienka warstwa bardzo, są one bardzo naturalne, niewidoczne praktycznie nawet z bliska, jeżeli się dobrze je nałoży. Powinny być one nakładane na suchą skórę, ponieważ y, Jeżeli nałożymy krem, który się nie wchłania do końca, jakiś tłusty, to po prostu będzie to utrudniało bardzo nałożenie tych kosmetyków. Można też mieszać minerały z kremem i nakładać jak, jak fluid na twarz. Kosmetyki te można dowolnie ze sobą łączyć, bez jakichś tam większych problemów. Można tworzyć swoje własne odcienie, można mieszać dwa kolory na przykład, albo więcej, tworzyć własne mieszanki kosmetyków. To tyle na temat kosmetyków mineralnych i ich zalet. I teraz opowiem może troszeczkę o tych, które posiadam. Wcześniej używałam, mój pierwszy kosmetyk mineralny to był puder z Essence. Był on w stu procentach mineralny, nawet był, nie był dosyć drogi i bardzo fajnie wyglądał na skórze, ale niestety mają bardzo ubogą paletę kolorów. No i z tego względu mm, był dosyć ciemny dla mnie i po prostu chciałam znaleźć jakieś inne kosmetyki mineralne, które będą miały szerszą paletę barw. No i właśnie natrafiłam na forum Visage, na, na tą markę. Mm. Zamawia się je przez stronę internetową ze Stanów. Nie są one dostępne w Polsce, niestety, no ale <clears throat> nie są najdroższe i wysyłka też nie wychodzi drogo, więc raz, dwa razy w roku sobie zamawiam, ponieważ one są bardzo, bardzo wydajne i naprawdę jeden taki podkład, nie wiem ile tu jest gram, ale takie opakowanie starcza mi no, na pół roku, także naprawdę bardzo wydajne. I tu właśnie mam podkład, yy, używam, są trzy w ogóle wersje yy, podkładów, yy, matowy, czyli mat, semi-mat, półmatowy i intensive, czyli formuła mocno kryjąca. Ja używam, spróbowałam wszystkich formuł i najbardziej odpowiada mi formuła semi-mat, czyli półmatowa. Kolorek Fairly Light. Dosyć jasny, ale nie, nie najjaśniejszy. Taki jeden z jaśniejszych po prostu kolorków. Zamawia się na początku, można zamówić sobie bezpłatne próbki. Płaci się tylko za przesyłkę i po prostu dostaje się takie malutkie próbeczki. O, coś takiego. Tak wygląda próbka. Jest taka malutka, ale też bardzo wydajna, także nawet można używać samych próbek. Ja przez dłuższy czas na początku używałam samych próbek, dopóki po prostu nie wybrałam sobie jakiegoś odcienia odpowiedniego dla mnie i formuły. Fajne mają też yy, korektory, bardzo polecam, akurat mam Intensive Fair, taki bardzo jasny. Jedynie co wada tego mm, korektora, że nie nadaje się pod oczy, ponieważ jest zbyt suchy pod oczy. Polecam formuły płynne. Używam akurat z Maybelline też mineralnego korektora.
Natomiast ten jest bardzo dobry do krycia różnych wyprysków, zaczerwienienia tutaj w skrzydełkach nosa, no i różnych innych niedoskonałości na całej twarzy, oprócz pomijając po prostu okolice oczu. Ale krycie jest też no, naprawdę bardzo mocne, także bardzo fajne. Z pudrów mam jeszcze ryżowy puder, Rice Powder Fair, w kolorze Fair. Nie wiem, czy jeszcze produkują, bo dosyć dawno zamawiałam. Go się stosuje jako primer albo jako finisher, czyli przed, przed nałożeniem podkładu mineralnego, czyli żeby wygładzić skórę i po prostu no jako pierwszy taki, pierwszą warstwę, która przedłuża trwałość też w makijażu, lub też na, na, na wierzch też można nakładać, tylko żeby zmatowić lekko i mm, przedłużyć trwałość makijażu. Niedawno zamówiłam sobie oprócz takiego sypkiego mm, pudru, podkładu, taki też w odcieniu Fair Light, yy, puder yy, prasowany, mineralny, w takim grubszym opakowaniu troszeczkę i większym, z lusterkiem, z taką nakładką tutaj oczywiście. No, ten puder rozsypał mi się, ponieważ on nie nadaje się do przewożenia, a ja brałam go na różne wyjazdy, wycieczki i po prostu w walizce się roz... nie rozsypał się, ale po prostu się cały pokruszył, niestety. Więc no bardzo fajny, fajny pomysł, bo mm, nie ma takiej po prostu mm, możliwości, że się podkład rozsypie w trakcie jego nakładania. Oczywiście, jeżeli on jest cały, to wtedy jest wygodniej używać, nie, nie brudzi się tak dookoła wszystko, nie sypie się to nigdzie. No ale jeżeli chodzi o podróżowanie, to polecam bardziej tą formułę, bo tutaj się nic z tym nie stanie, pokruszy się, bo jest sypki. No a tutaj pomimo tej klapki, po prostu on teraz się nadaje tylko do używania w domu, czyli do przewożenia nie. Ale no fajna ta formuła. Mm. Tutaj te pudry prasowane y, dosyć mocno kryją, mocniej niż formuła semi-matte, bardziej jak intensive myślę. Mm. I kolorki, kolorek jest y, zbliżony do tego sypkiego. Z tych produktów, y, które zamawiałam sobie właśnie przez tą stronę internetową, y, są jeszcze fajne mm, róże do policzków, też fajne. Mam akurat trzy, trzy Pink Ribbon, taki jest jasny róż. Czy coś będzie widać?